Warunkiem tych sukcesów jest to, że ci pięściarze będą otwarci na świat, że nie będą dużymi rybami w małym stawie i nie będą się zamykali tutaj w polskim piekiełku, tylko nie będą się bali spróbować również swoich sił za granicą.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam Was serdecznie i witam Przemka Saletę. Koniec roku 2021. Chcielibyśmy podsumować boks. Niestety jest to bardzo smutne podsumowanie. Przemek, nie wiem, czy się ze mną zgadzasz, ja powiem, o co mi chodzi, ale to chyba najbardziej ubogi boks w historii, jaki ja sobie przypominam. No bo tak, nie mamy mistrza świata, próby zdobycia jakiegoś pasa mistrzowskiego zakończone nokautami Głowackiego czy Jeżewskiego, przegrana Adama Kownackiego, klęska też w boksie amatorskim, no bo Mistrzostwa Świata, te 3 zwycięstwa, 8 porażek. Z tych 3 zwycięstw 2 odniesione przez zawodnika Sebastiana Wiktorzaka, który potem był podejrzewany o doping, no przedstawiono mu takie zarzuty. Pełna tragedia. Czołowy zawodnik reprezentacji amatorskiej Adamiak przegrywa, remisuje właściwie na imprezie Suzuki z Michałem Łoniewskim, który zajmuje się składaniem mebli teraz po wyjściu rok temu z więzienia. I tenże Łoniewski zdobywa Mistrzostwo Polski. No po prostu bardzo, bardzo słaby rok. Ja już nie wspominam o tych takich aferach moralnych, kiedy jeden zawodnik ma pretensje do drugiego, że wziął walkę za dobre pieniądze, że nachapał się, no a sam odrzucił to. No ja czegoś takiego sobie nie przypominam, no bo jeszcze jak pamiętam też tak, że czasy amatorskie, no były jakieś nieporozumienia pomiędzy kolegami z kadry. Marian Kasprzyk miał żal do Jurka Kuleja, że jak nie został powołany do reprezentacji olimpijskiej na Igrzyska w Rzymie, to obiecał mu pomoc, a wyjechał. No Jurek był podłamany, wyjechał, ale życzył Marianowi wszystkiego najlepszego i to była przyjaźń pomiędzy kolegami. No tutaj nawet w tym skonfliktowanym teraz świecie bokserskim nie ma przyjaźni. Konflikty pomiędzy grupami promotorskimi.
Problem z tym, żeby na BoxRecu znalazły się wyniki polskich bokserów. Polscy sędziowie z emblematami Federacji Austriackiej prowadzą walki. No, trudno znaleźć coś optymistycznego. Jak ty to widzisz?
Po pierwsze, dzień dobry. Wiesz co, jeśli szukamy czegoś optymistycznego na siłę, to może rzeczywiście polski boks w roku 2021 nie pokazał się ani amatorski, ani zawodowy, ale za to mamy dwa związki boksu zawodowego.
Ech.
<laughs> Więc bądźmy optymistami. Nie, oczywiście żartuję, bo sytuacja jest fatalna i tak naprawdę jedyne, co mnie pociesza, to to, że no gorzej być nie może tak naprawdę. Więc zakładam, że przyszły rok będzie lepszy, no bo zapomniałeś jeszcze wspomnieć, że dla innego czołowego pięściarza świata, Maćka Sulęckiego, ten rok 21 też okazał się rokiem straconym z różnych względów i rzeczywiście no, ciężko jakoś optymistycznie patrzeć i dopatrywać się jasnych perspektyw w najbliższym czasie. Jedyne takie dwie szanse wiążą się zapewne z Cieślakiem i z Masternakiem, ale to wszystko jest cały czas jeszcze rozgrywane. Nie wiadomo, jak się skończą te wszystkie przepychanki promotorsko-menadżerskie, jeśli mówimy o Michale Cieślaku. Trzymamy kciuki, że dobrze, ale pewności mieć nie możemy. Światełkiem w tunelu dla mnie są nowe grupy bokserskie, które jednak no raz, że nastawiają się na szukanie talentów. Zaczęło zawodowo boksować iluś chłopaków, którzy mają 19-20 lat i mam wrażenie, tak patrząc na ich pracę i ich podejście, że jest to nowa, lepsza epoka, przynajmniej jeśli chodzi o nastawienie w boksie zawodowym i miejmy nadzieję, że to przełoży się na sukcesy. A jakby istotą, znaczy warunkiem tych sukcesów jest to, że ci pięściarze będą otwarci na świat, że nie będą dużymi rybami w małym stawie i nie będą się zamykali tutaj w polskim piekiełku, tylko nie będą się bali spróbować również swoich sił za granicą.
To spróbujmy poszukać czegoś pozytywnego, żebyśmy jak stare dziady nie narzekali. Więc podsumujmy ten rok <laughs> przez też pryzmat taki bardziej optymistyczny.
Że kiedyś było lepiej.
Najlepszy bokser roku 2021? Zacznijmy od świata.
Wiesz co, dla mnie jest to Usyk. No, jeśli mówimy, jakby ja miałem dwie kandydatury. Zresztą jakby ta kategoria ciężka w moim mniemaniu troszeczkę, dzięki Bogu, zdominowała ten rok 21. I o ile no, Fury jest taką postacią dużo bardziej znaną, z wielką charyzmą, często kontrowersyjną i te ostatnie walki z Wilderem no też wejdą do historii, szczególnie ta trzecia. O tyle jeśli mówimy o umiejętnościach to i osiągnięciach jednocześnie, to jednak Usyk.
To ja tutaj mam innego kandydata. No oczywiście kandydatury są dwie. Tyson Fury i Canelo. Ja wyżej jednak stawiam Canelo Alvareza, no bo to jest pierwszy bokser w 37-letniej historii wagi super średniej, który ujednolicił te tytuły, a przedtem przecież byli no, znakomici bokserzy w tej kategorii. Sugar Ray Leonard, Thomas Hearns, Roy Jones Jr., Tony Calzaghe, Eubank, no, masę tych zawodników i on tego dokonał i niesłychane, że zrobił to w 11 miesięcy. No także wygrywając też w imponującym stylu przecież z Plantem, morderczo go załatwiając. Także tutaj rozważałem Usyka, ale ja wyżej stawiam Canelo. No i teraz powiedz...
Ja oczywiście, ja jeszcze jedno słowo, ja doceniam Canelo i to, co zrobił i z tym, że jakby to wszystko było oczekiwane. W ten sposób powiem. Że to wszystko było, no, generalnie nie ma walki, do której Canelo by nie podchodził jako faworyt.
No dobrze.
I być może trochę, że tak przyzwyczaiłem, ja przynajmniej przyzwyczaiłem się do tego i może nie jest to do końca sprawiedliwe. Natomiast Usyk zaskoczył i dla mnie istotne jest również to, co podkreślam na każdym kroku, że Usyk pokazał, że nie siła, nie warunki fizyczne, nie moc uderzenia, tylko boks w boksie jest najważniejszy.
Dobrze, to teraz na rynku polskim jeżeli najlepszego boksera roku, no jakby w sposób oczywisty są dwie kandydatury, Michał Cieślak i Mateusz Masternak. Ja te dwie kandydatury rozważałem. Stawiam jednak na Cieślaka, ponieważ, chociaż stoczył tylko jedną walkę, ale z kim? Z Kaszyńskim i szybko go załatwił. Mateusz Masternak trzy zwycięstwa, no ale z Balskim no, To jest jednak nie ten Balski, co kiedyś myśleliśmy, że się rozwinie. Wygrał przecież zdecydowanie z Suet, no to bardzo łatwy knockout. Także trzy zwycięstwa, ale jakościowo mimo wszystko Michał Cieślak. Nie wiem, czy ty się tutaj ze mną zgadzasz.
Dla mnie najlepszym pięściarzem w Polsce w zeszłym roku, czy w obecnym jeszcze roku, również jest Michał Cieślak. Tak jak wspomniałem, jest jedna walka, ale z dobrym przeciwnikiem i w tej walce Michał pokazał to, co ma najlepsze, czyli dobre umiejętności techniczne, agresywny boks, ale też jest to chłopak, który pamięta o obronie, mocne uderzenie, no i instynkt zabójcy w momencie, kiedy trafi. Osobiście też uważam, że w konfrontacji Masternaka i Cieślaka wygrałby Cieślak, który po prostu jest pięściarzem bardziej zdecydowanym i nieodpuszczającym.
Dobrze, teraz walka roku. Zaczynamy ponownie od świata. Dwie kandydatury Tyson Fury, Wilder 3. Ja rozważałem, no i Chocolatito Gonzalez Estrada. Stawiam jednak na Tyson Fury, Wilder 3, bo tam było wszystko i stawka wielka i nokauty, a jest takie powiedzenie, że nie wszystko jest ok, jak nie ma KO. Tu było KO, wszystko było ok, wielkie emocje. Dla mnie to walka numer 1 na świecie.
Dla mnie też. I to nawet ja tak szczerze mówiąc, zaraz po walce miałem trochę takie mieszane uczucia ze względu na to, że oczekiwałem, że ta walka będzie lepsza technicznie. Druga walka Fury'ego z Wilderem była majstersztykiem taktycznym ze strony Fury'ego i spodziewałem się, że tutaj będzie podobnie. Natomiast nie wiem, czy to była kwestia gorszego przygotowania Fury'ego, czy lepszego przygotowania Wildera, ale ta walka no, zamieniła się w pewnym momencie, tak kolokwialnie powiem, w rzeźnię, co z kolei dostarczyło nieprawdopodobne ilości emocji i tak naprawdę jedyną walką, którą bardziej przeżywałem emocjonalnie, była druga walka Andrzeja Gołoty z Riddickiem Bowe.
Jasne. No to, czyli tutaj jesteśmy zgodni. Teraz Polska. Walka roku. Ja miałem dwie kandydatury, czyli Łukasz Różański, Artur Szpilka, no i Stanio Chwort. Wielki dramatyzm Stanio Chwort, no komentowałem ten pojedynek, ale mimo wszystko trzeba postawić na Różańskiego i Szpilkę, bo tam były nokauty, tam były dramaty i to dla mnie była walka roku. Jak ty to widzisz?
Wygrana Staniocha chyba jest dla mnie niespodzianką roku i naprawdę Łukasz, dobrze by było to w jakiś sposób docenić, bo ja nie wyobrażałem sobie, co Łukasz będzie musiał zrobić, żeby pokonać bardziej doświadczonego, silniejszego fizycznie Forda. Okazało się, że Łukasz naprawdę potrafi boksować pod presją i wygrał tą walkę bez żadnych wątpliwości. No natomiast niewątpliwie na show kradnie Różański Szpilka. Walka była krótka, ale emocjonująca. Obaj lądowali na deskach. Dwa duże nazwiska, nazwisko Szpilki bardzo duże, również stawka tego pojedynku, dlatego że no dla Szpili ta walka to było właściwie być albo nie być. No, dla Różańskiego też ta walka stała się do niego przepustką do walki o Mistrzostwo Świata, która jest chyba lada moment.
No to tak płynnie przeszliśmy teraz do niespodzianki roku. Tym razem zacznijmy od Polski, bo już ty jakby swoją kandydaturę zgłosiłeś, Stanioch z Fordem. Ja tutaj się waham pomiędzy Stanioch z Fordem i wygrana Daniela Rutkowskiego z Damianem Kiwiorem. No to nie wiem, czy to nie ex aequo postawić, jak sądzisz?
Wiesz co, Rutka też należałoby docenić w ogóle za, to, tak szczerze mówiąc, to najbardziej to za pozytywną energię, którą wnosi swoją osobą do boksu zawodowego. Bo to jest trochę powiew świeżej krwi i naprawdę przyjemnie jest zobaczyć, kto się bawi tym, co robi i robi to z przyjemnością i trzymam kciuki, aczkolwiek za niego, aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że pewnego poziomu nigdy nie zaskoczy, bo to jest za późno zaczął, za dużo nawyków i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście.
Natomiast mnie jakby ciężko mi to nazwać niespodzianką roku, dlatego że Rutek może wygrać z każdym, kto będzie grał w jego grę. I właśnie to jest rzecz, której nie mogę zrozumieć, że pięściarze, i to tacy pięściarze z doświadczeniem jak Runowski czy Kiwior, próbują wdać się w taką niestety przepychankę siłową, znokautować jednym ciosem, udowodnić, że są silniejsi od zapaśnika. No nie będą silniejsi, no w przepychankach nie będą silniejsi i zamiast boksować, no to po prostu robią takie rzeczy na siłę i Runowskiemu się trochę, że tak powiem, w cudzysłowie udało. W sensie takim, że oczywiście zupełnie zasłużenie wygrał tamtą walkę, natomiast no, Rutek urwał mu rundy, co było zaskakujące, co nie powinno się zdarzyć. Natomiast no też walka Kiwiora nie wiadomo, jakby się skończyła. Skończyła się przed czasem ze względu na rozcięcia, więc tutaj być może trochę szczęścia miał Rutek, a być może ta przewaga fizyczna Rutka rosłaby jeszcze z rundy na rundę i kto wie, może wygrałby przed czasem.
No tak.
Natomiast nie traktuję tego, dla mnie jednak Stanioch zrobił dużo większą niespodziankę, bo ja sobie nie wyobrażałem, nie widziałem, w jaki sposób Stanioch mógłby z tym Fordem wygrać.
No to tutaj ty stawiasz na Stanioch Forta, ja dam ex aequo Stanioch Ford i Daniel Rutkowski za Kiwiora. No myślę, że będziemy zgodni natomiast na 100%, jeżeli chodzi o niespodziankę roku w boksie światowym, wygrana Kambososa Juniora nad Teofilem Lopezem.
Rzeczywiście, no jest, ale też no, trzeba powiedzieć o tym, że ta waga lekka jest taką kategorią, w której w tej chwili jest no, kilku pięściarzy, którzy mają naprawdę równorzędne umiejętności i najpierw mnie na przykład Lopez zdziwił, wygrywając z Łomaczenko i zdziwił mnie później przegrywając tytuł, więc to też bym postawił, bo Australijczyk był pięściarzem no, tak naprawdę mało znanym szerszej publiczności. Aczkolwiek no, też nie była to wygrana na przykład, to nie była tak wyraźna przegrana jak Lopeza nad Łomaczenko.
No dobrze, teraz tak, odkrycie roku. Ja tutaj, mówimy teraz, zaczynamy od świata. Wahałem się pomiędzy trzema kandydatami. Keyshawn Davis, srebrny medalista olimpijski. Komentowaliśmy tam jego walkę. Drugi taki wielki talent to David Morrell junior, Kubańczyk, Mańkut, trenowany przez Roniego Shieldsa, 23 lata, nokautujący cios, wielki talent. I trzeci to jest Xander Zayas, ma teraz 12-0 z tego co pamiętam, najmłodszy w historii zawodowiec podpisany przez Top Rank, podpisany mając 16 lat. No i tutaj miałem bardzo dużą zagwozdkę, na kogo postawić. Chyba postawię, bo na największe wrażenie na mnie zrobił jednak ten Keyshawn Davis.
No to są naprawdę dobrzy pięściarze, ale ja bym dorzucił ci czwartego. Jared Anderson.
To dawaj.
Jared Anderson, bardzo ciężki. Chłopak, który ma naprawdę 23 lata i jest dzieckiem, jeśli chodzi o kategorię ciężką i każdy kolejny egzamin przechodzi celująco i no wiadomo jak jest z talentami. Jeśli tam ktoś ma 20 czy 23 lata, to po drodze może nie jest to mężczyzna ukształtowany już, że tak powiem, do końca i po drodze mogą się zdarzyć różne rzeczy, aczkolwiek no, Anderson chyba ma już wystarczająco tego złego doświadczenia i chyba jest sfokusowany na tym, żeby zostać mistrzem świata i myślę, że zostanie.
No więc ja myślałem o Jaredzie Andersonie, ale w kategorii nadzieja roku, no bo do tej też trzeba przejść. Dla mnie to jest nadzieja roku na świecie. Czy ty go też wymieniłeś, to już sobie to podarujemy. Przejdźmy na polski rynek. Kto jest nadzieją roku na polskim rynku? Ja tutaj rozważałem Fiodor Czerkaszyn. Chyba nie ma konkurencji, no bo tam można mówić Kamil Bednarek, no załóżmy Wołczecki, ale no Fiodor Czerkaszyn 19-0, no Harzejka, którego walki komentowaliśmy, który sparował z wszystkimi najlepszymi polskimi właściwie bokserami, on mówi, że to jest zdecydowanie najlepszy bokser, bardzo inteligentny, nie wiadomo, czyta wszystko, bije bardzo mocno. Dla mnie to jest nadzieja roku, nadzieja na Mistrzostwo Świata. Może jeszcze nie w 2022, ale w 2023.
No dla mnie też. No i tutaj właściwie no, Czerkaszyn jest taką nadzieją już od 2 lat. To znaczy ja w żaden sposób, znaczy nie wiem, jakbym miał powiedzieć rok temu, to też bym wymienił Czerkaszyna ale nie oczekuję od niego, że nie oczekiwałem od niego, że w 21 roku zostanie mistrzem świata. Natomiast w tym roku 22 no, mam nadzieję tak naprawdę no już na większe wyzwania. Myślę, że jest gotowy i wręcz tego potrzebuje, bo nie może być trzymany w tej pozycji, w której jest w tej chwili zbyt długo.
Teraz jest dużo szumu. Będziemy komentować jego walkę. Damian Knyba, 4-0, chłopak o fenomenalnych warunkach fizycznych, 201 cm wzrostu, 218 zasięg rąk, ale to jest, myślę, że taka no, talent niewątpliwy, ale to daleka, daleka droga przed nim, no bo takie fenomenalne warunki też miał, no ja pamiętam Klaudiusz Waldyra, to taki bokser, możecie sobie sprawdzić, lata 70. On też miał takie fenomenalne warunki, podobne do Knyby, ale jak przyszło do walk z bokserami bardzo dobrymi technicznie, jak Skoczek czy Gerlecki, no bo tam jeszcze był Lucek Trela, to przegrywał. Także duże zadanie przed Piotrem Wilczewskim, żeby tego chłopaka ociosać.
No, Knyba stoczył raptem 4 walki, także ja Na pewno to, co powiedziałeś o warunkach fizycznych, jest prawdą, aczkolwiek no też przy takich warunkach to wszystko się sprawdza wtedy, jeśli naprawdę jesteś bardzo dobry motorycznie, bardzo dobry koordynacyjnie i wtedy te warunki są naprawdę dużym atutem. Ale niestety ci duzi zwykle mają trochę gorszą koordynację, są trochę wolniejsi i nie zawsze da się to nadrobić tylko i wyłącznie warunkami fizycznymi.
Najważniejsze wydarzenie roku, to, bo my nie mówimy o walkach, to dla mnie ogłoszenie zakończenia kariery przez Manny'ego Pacquiao po tej przegranej z Ugasem, mistrz świata 8 walk. No, ciężko sobie wyobrazić boks bez tego zawodnika.
No, skończyła się na pewno jakaś epoka. Manny Pacquiao właściwie, tak jak się człowiek zastanowi, to było od zawsze i może stąd też było poczucie, że zawsze będzie. Ja szczerze mówiąc jakoś nie zastanawiałem się specjalnie nad największymi wydarzeniami dla mnie w boksie, ani światowym, ani polskim.
Ale teraz takie wydarzenie, oryginalność, coś nowego. Ciekawy jestem też twojej opinii, to jest przyjazd Kubańczyków i ich takie wejście z buta w boks zawodowy, szczególnie tutaj chodzi o Garcię Łoniewski, o którym wspominaliśmy, który był rewelacją, no teraz znów na ringach amatorskich i zdobył Mistrzostwo Polski, no, remis zremisował z Adamcem, mówił, który przegrał z nim przed czasem, mówił, że nikt w karierze z kim walczył tak mocno nie bije, a przecież on walczył już z Michałem Cieślakiem między innymi na ringach amatorskich. Jak ty się zapatrujesz? No bo to nie tylko Garcia, przecież jest Rivera, jeszcze pojawił się Iglesias. Jak ty to widzisz?
Znaczy Garcia akurat jeśli, ja nie wiem, czy on tak mocno bije, czy po prostu jest tak precyzyjny i tak dobry ma timing, bo Garcia boksując rzeczywiście no nie marnuje siły, tylko te wszystkie ciosy są precyzyjnie przycelowane. I jakbyś mnie kilka lat temu zapytał się o Kubańczyków w polskim boksie, to byłbym raczej na nie. Natomiast w międzyczasie świat się trochę zmienił, zmniejszył się i właściwie w każdej reprezentacji każdego kraju w Europie są pięściarze i właściwie możemy mówić o każdej dyscyplinie sportu z innych krajów. No, w Europie nie ma reprezentacji w tenisie stołowej, w której nie ma zawodnika z Chin. I patrzę na to również pozytywnie, dlatego że w moim odczuciu ci Kubańczycy podciągną poziom polskiego boksu. No jeśli jednak trenuje się na sali z kimś lepszym, patrzy, jak ten lepszy trenuje, sparuje się z nim, to nie sposób nie wyciągać pewnych wniosków, pewnych rzeczy się nie uczyć i podnosić ogólny poziom. Tym bardziej, że Garcia, o którym wspominałeś, jest takim Kubańczykiem, który nie tylko w głowie ma salsę i rozrywkę, tylko jest bardzo skoncentrowany na tym, co chce osiągnąć. Ma bardzo poważne podejście do tego boksu i ja to doceniam.
No więc proszę Państwa, tak podsumowaliśmy, tak, czy można by było jeszcze gadać godzinami, ale no przecież czas jest ograniczony i cierpliwość też wasza, macie inne zajęcia, więc podsumowując to, słaby rok, ale my z Przemkiem jesteśmy optymistami, jak mamy butelkę napełnioną do połowy, to zawsze widzimy to, co jest, a nie to, czego nie ma. I mamy nadzieję, że ten nowy rok będzie lepszy. Życzymy Wam, Przemek jeszcze się dołączy do tych życzeń, myślę, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia przede wszystkim w tych ciężkich czasach, szczęścia i żebyśmy doczekali się większych sukcesów polskiego boksu niż w tym roku, zarówno w sporcie zawodowym, w boksie zawodowym, jak i w amatorskim, no bo to jeżeli na Mistrzostwach Świata medale zdobywają zawodnicy z Iranu, zawodnicy z Belgii, z Trinidadu Tobago, a my nie zdobywamy medalu, no to żeby też w boksie amatorskim nadeszły dla Polski lepsze czasy. Wszystkiego najlepszego, szczęśliwego nowego roku dla Was i dla polskiego boksu. Przemek.
Ja mogę się dołączyć tylko do tych życzeń, ale też jestem przekonany, że ten rok 22 będzie dużo lepszy. Nie wiem, czy będziemy mieli mistrza świata, ale sądzę, że będzie dużo dobrego boksu, bo wspominałem o tym, że powstają nowe grupy promotorskie i choćby Polsat Boxing Promotion zapowiada 11 gal w przyszłym roku z udziałem zawodników młodych, perspektywicznych, którzy, mam nadzieję, będą się wspinać na sam szczyt. Także życzę Państwu przede wszystkim świętego spokoju i emocji związanych tylko i wyłącznie ze sportem, emocji pozytywnych. No i zdrowia dużo.
Dziękujemy, cześć, trzymajcie się, wszystkiego najlepszego.
Pozdrawiam.